Chodźcie z nami na wycieczkę w Góry Izerskie. Panorama na razie tylko na tablicy, ale podczas tej wycieczki testujemy buty Aequilibrium Trek GTX marki LaSportiva. Buty Aequilibrium Trek testuję w sezonie jesiennym i teraz na początku zimy. Są to buty przeznaczone do trekkingów, czyli wielodniowych wyjść w góry. Buty stworzyła marka LaSportiva, włoska marka, która jest pionierem w dziedzinie produkcji butów, która wykorzystuje dużo materiałów z recyklingu, wykorzystuje źródła odnawialne, dlatego jest to marka odpowiedzialna i produkująca jedne z najlepszych butów trekkingowych na świecie. Włosi w ogóle przodują w produkcji butów w góry. Buty Aequilibrium Trek to solidnie wykonane buty, które są bardzo wygodne. One są przeznaczone przede wszystkim na długą wędrówkę z ciężkim plecakiem, na wymagający, ale nie techniczny teren, ponieważ są to buty bardziej o profilu turystycznym niż techniczne buty na przykład pod raki. Sprawdzą się na pewno na takich wielodniowych wyjściach, by zapewnić dobrą przyczepność i super komfort. Tutaj na trasie pomiędzy Zakrętem Śmierci a Wysokim Kamieniem idzie się w nich mega wygodnie. Idziemy sobie w stronę Wysokiego Kamienia, podążając wysokim grzbietem Gór Izerskich, czyli tą najwyższą ich częścią. Wygoda w butach turystycznych to jest bardzo indywidualna sprawa. To, co zachwyca mnie w tym modelu, to przede wszystkim niska waga tego obuwia. To jest jeden z najlżejszych butów, jakie w ogóle mam w swojej szafie. Druga sprawa to elastyczność tego obuwia. To nie są buty oczywiście bardzo techniczne, ale są to buty na turystyczne wycieczki, na trekkingowe, wielodniowe wyjścia. Dzięki temu, że ta podeszwa nie jest przesztywniona, wędruje się w nich doskonale. Można do tych butów założyć raczki, ale na jakieś techniczne wyzwania należałoby sięgnąć po buty też z rodziny Aequilibrium, ale modele, które są przeznaczone chociażby do takich wyjść jak Tatry czy jeszcze wyższe góry, bo cała ta rodzina takie buty zawiera. Super system sznurowania, który jest połączony z zintegrowanym takim językiem wykonanym z bardzo komfortowego materiału, który jest miękki i świetnie się układa na nodze, i bardzo elastyczny kołnierz 3D Flex System, który świetnie otacza stopę powyżej kostki i świetnie ją po prostu tutaj stabilizuje. Ja generalnie nie jestem fanem wysokich butów, jeśli nie ma śniegu, ale w tych butach Chodzi się praktycznie tak jak w podejściówkach. Góry Izerskie to świetne góry dla turystów, dla kolarzy, dla biegaczy na nartach. My kojarzymy je jako takie dosyć płaskie góry, a to dlatego, że zbudowane są one w tej części najwyższej z Hornfelsu, czyli takiej mega odpornej skały, która buduje chociażby Śnieżkę. Ale góry Izerskie mają też swoje drugie oblicze, chociażby w Czechach, na Hejnickim Grzbiecie. Zbudowane są z skał granitowych i tam przypominają one bardziej na przykład Rudawy Janowickie. Jeśli tam nie byliście, to pojedźcie i w ten rejon. Góry Izerskie to góry pełne tajemnic i pełne skarbów. Tu w tej okolicy możemy znaleźć chociażby piryty, z których robi się kwas siarkowy, oraz ametysty. Buty wykonane są z wytrzymałych materiałów. Przede wszystkim jest to skóra Hydroperwanger, produkowana skóra w Tyrolu, która sama w sobie jest bardzo wytrzymała, ma dużą ochronę przed opadami, deszczem, jakąś mokrą trawą czy śniegiem. Natomiast uzupełnia ją oczywiście membrana goreteksowa, dokładnie membrana goretex Performance Comfort. Nie miałem jeszcze okazji w ciepłych bardzo warunkach testować tych butów, ale powinna sobie ona radzić z takimi warunkami doskonale. Całość wykonana jest niezwykle estetycznie, ale też przy zastosowaniu jak najmniejszej ilości szwów, co jest genialnym pomysłem, ponieważ te szwy po prostu się nie będą nam pruły, nie będą nam się gdzieś tam rozrywały, chociażby kiedy będziemy chodzić po jakiejś szreni czy kamieniach. Zasadniczo jedyny szew znajduje się tutaj. Możecie zauważyć też, że buty wyposażone są w takie praktyczne, ochronne otoki. Z jednej strony one chronią bardzo fajnie stopę, z drugiej strony wzmacniają konstrukcję buta, kiedy w tych butach przechodzimy przez pola, na przykład piarżyste, jakieś kamienie, jakieś gałęzie, to wszystko zabezpiecza nam doskonale to obuwie. Jest to po prostu panel wykonany z poliuretanu. Najważniejsza w butach w góry jest oczywiście podeszwa. W tym przypadku zastosowano rasowy Vibram. Mieszanka gum gwarantuje super przyczepność, ale na uwagę też zasługuje bieżnik, który jest bardzo dobrze urzeźbiony. Na sypkich czy jakichś miękkich podłożach, błotnistych szlakach sprawdza się rewelacyjnie. W części pięty jest taki system Impact Brake System, który pozwala lepiej jakby hamować przy schodzeniu.
Sporo kilometrów z butami La Sportivy już za mną. Doskonałe materiały obiecują, że jeszcze nie jedna przygoda przed nami. My jesteśmy już pod schroniskiem i wieżą na Wysokim Kamieniu. To bardzo ciekawe miejsce w Górach Izerskich. W 1837 roku powstaje tu pierwsze schronisko. Jest to jedno z pierwszych schronisk, które powstaje do celów turystycznych, a nie jest schroniskiem, które jest z przekształcenia z budy pasterskiej, a obecne pochodzi z 1996. Po tym roku pan Gołba z żoną zakupił tutaj działkę na szczycie tej góry i zaczęli budować schronisko, a potem wieżę widokową. Wszystko własnymi rękami i przez długi czas dbając o to miejsce, żeby można było tu przyjść na kawę i szarlotkę. Idziemy na coś ciepłego i coś pysznego.